Szczęść Boże, cześć. Poniedziałek drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Bardzo się serdecznie cieszę z tego powodu, że możemy się spotkać też w kolejnym odcinku SOS Słowa o Słowie. Zapraszam Ciebie do wspólnej modlitwy kolektą, czyli tą modlitwą liturgiczną dnia. Boże, Ty dla zdrowia duszy poleciłeś nam opanować ciało. Pomóż nam swoją łaską, abyśmy powstrzymywali się od grzechów i odpowiedzieli w ten sposób na wymagania Twojej miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu modlitwę proroka Daniela, proroka wygnania, który uświadamia sobie w swoim imieniu, ale też w imieniu swoich rodaków grzech, nieprawość. To, że mimo że Pan Bóg tyle im dał, to nie odeszli od Jego przykazań, od Jego słowa, od Jego obietnicy. I konsekwencją zapomnienia o Panu Bogu była niewola. I tak jest za każdym razem też w naszym życiu. Jednak Daniel nie łagodzi sytuacji w modlitwie przed Panem Bogiem. Nie mówi, nic się nie stało, pomyliliśmy się. Nazywa ten grzech grzechem. To nie jest łatwa sprawa. Stanąć przed Panem Bogiem, stanąć przed samym sobą i nazwać grzech po imieniu. Bez owijania w bawełnę, bez poezji, bez jakiegoś takiego właśnie upiększania tego, czy czasem jakiegoś takiego znieczulenia. Daniel mówi bardzo stanowczo, to, co jest na naszych twarzach, to, co jest w naszych sercach, to jedynie wstyd. Po prostu wstyd, bo zawiedliśmy. Nie tylko to, że zgrzeszyli, nie tylko to, że przekroczyli prawo, ale zawiedliśmy. To jest takie stanięcie przed kimś, kto rzeczywiście w swoim życiu doświadczył miłości. Od kogoś, kto jest miłością nieskończoną, miłością darmową i po prostu zawiódł. Że nie ma nic na swoją obronę, nie ma nic na swoje usprawiedliwienie. I to jest pierwszy krok w nawróceniu. Stanąć przed Panem Bogiem i powiedzieć, po prostu mi jest wstyd. Po prostu mi jest żal. Po prostu jest mi głupio. Dlatego, że Panie Boże, Ciebie zawiodłem. Bo tu nie chodzi o jakieś tylko moralne, prawne patrzenie na grzech, ale chodzi o tą relację, którą zawiodłem. Chodzi o więź, o tą miłość, o której zapomniałem, którą wykorzystałem. I stanięcie w takie stanięcie, którego dokonał też Daniel w swoim życiu na tej modlitwie, to powiedzenie Panu Bogu jest wstyd, nie mam nic na usprawiedliwienie, nie mam nic, co by mogło mnie powiedzieć, no dobra, taka była sprawa, taki kontekst sytuacji, gdyby prawodawca wiedział. Nie, wstyd i nie mam nic do obrony. Ale jedyną obroną jest Twoje Boże miłosierdzie.
Twoje miłosierdzie, które jest sprawiedliwe dla mnie, dla grzesznika. A miłosierdzie, które jest sprawiedliwe dla grzesznika, jest miłosierdziem, które zawsze jest ratunkiem, które zawsze jest wyciągniętą dłonią. O to dzisiaj prosi Daniel. Chcielibyśmy dzisiaj też, patrząc na niego, słuchając tego słowa, też tak stanąć przed Panem Bogiem i powiedzieć: jedynym usprawiedliwieniem, Boże, jesteś Ty. Jedynym moim ratunkiem jesteś Ty. W mojej niedoli, w moim grzechu, w moim upokorzeniu, w moim upodleniu. Ratunkiem, pomocą jesteś tylko Ty. I Twoje nieskończone miłosierdzie, którego ogromnie, ogromnie, ale to przeogromnie potrzebuję, bez którego sobie w życiu nie poradzę, sam się nie poskładam, sam się nie posklejam, Boże, jeżeli Ty do mnie nie przyjdziesz z pomocą. I to, co dzisiaj Jezus też mówi nam, dzieli się tym obrazem Ojca w niebie, który jest miłosierny. Jednocześnie też zachęca nas Jezus, żebyśmy i my byli podobni do Ojca w niebie, żebyśmy byli miłosierni, żebyśmy potrafili przebaczać sobie nawzajem, żebyśmy potrafili okazywać tą miłość sobie nawzajem, żebyśmy nie sądzili, żebyśmy nie szufladkowali. Bardzo lubię to powtarzać, choć często i to mnie dotyczy, bo też ciągle nad tym trzeba, żebym pracował. A święta Matka Teresa z Kalkuty kiedyś powiedziała, kiedy sądzimy, nie mamy czasu kochać. Kiedy sądzimy innych, nie mamy czasu ich kochać. Przez nasze osądy, nasze oskarżenia nie mam czasu poznać tego drugiego człowieka. Dlaczego on tak się zachował? A we mnie często jest osąd, często we mnie jest potępienie drugiego człowieka, bo źle się zachował, bo uczynił coś złego, a ja jestem taki sprawiedliwy i to jest taki faryzeizm, to jest takie rzeczywiście rozdwojenie mojej jaźni duchowej, mojego serca. Pan Jezus mówi, jeżeli chcecie doświadczać Pana Boga dobrego, to też w swoim życiu bądźcie dobrzy. Bo tak, ile wy będziecie mieć serca za życia, oczywiście o wiele więcej serca otrzymamy od Pana Boga, ale jeżeli ja okażę dobroć za życia, to ta dobroć również mnie spotka po śmierci. Że wszystko w moim życiu wraca. I miłosierdzie, i dobre słowo, i osąd, i oskarżenie, i potępienie. Że często ja się czuję może potępiony, źle osądzony przez kogoś, dlatego, że też innych oceniam i potępiam. Dlatego dzisiaj z takim módlmy się, stańmy przed Panem Bogiem z takim pragnieniem dobra, doświadczenia dobra od Niego samego przede wszystkim. Ale żebyśmy doświadczając tego dobra i miłosierdzia, wstając od kraty konfesjonału, słysząc słowa Boga i ja odpuszczam Tobie grzechy, idź i nie grzesz więcej, potrafili też odpuszczać sobie nawzajem. I skoro Pan Bóg mnie obdarował taką dobrocią, miłością, to to też niech będzie dla mnie zachęta, żebym ja obdarowywał tą dobrocią, miłością innych, dzielił się. Bo miłość mnoży się, miłosierdzie mnoży się. Wszystko to, co dobre, mnoży się przez dzielenie. Jeżeli ja coś od Pana Boga otrzymuję, to nie jest tylko wyłącznie dla mnie. Dary Boże nie są dla mnie. Tylko ja jestem takim pośrednikiem.
Jeżeli coś otrzymałem, to po to, żeby się podzielić. To wtedy przynosi to wzrost. Niech to również błogosławieństwo przynosi wzrost w Twoim życiu. Niech to dobre słowo, które Pan Bóg dzisiaj za chwilę wypowie przez błogosławieństwo nad Tobą, również niech ono się roznosi w Twoim domu, w Twoim i wszędzie tam, gdzie będziesz dzisiaj i każdego dnia. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć.